Proszę księdza, wyjątkowy kościół w Rokiciu, zabytkowy, zatem też budzący wiele emocji. Pracujecie nad tym, aby przywrócić mu jego dawną świetność, a chyba też bardziej poznać jego historię.
I jedno i drugie. Jedno i drugie. Rzeczywiście kościół jest wyjątkowy, unikatowy, jeśli chodzi o Mazowsze Płockie przede wszystkim, to część geograficzną Mazowsza. Jest to kościół romański, który za sprawą opatrzności przetrwał wszystkie zawieruchy wojenne, nie został uszkodzony i zatem możemy dzisiaj podziwiać jego oryginalną formę. I z tej też racji od lat już 5 trwają kompleksowe prace, które polegają na przywróceniu świetności tej świątyni.
Kompleksowe prace, czyli co już udało się zrobić i co udało się przede wszystkim odkryć.
Dobre pytanie. <laughs> Ten kościół ma taką ciekawostkę właśnie, że mało znana jest jego historia. Nawet tutaj w naszym najbliższym rejonie jest słabo znana jego historia, a to też dlatego, że ta historia nie ma głębokich korzeni potwierdzanych w dokumentach historycznych, które zaginęły po prostu. Ale właśnie przy okazji, jak pani wspomniała, badań, prac konserwatorskich, próbujemy jakoś te dziury wypełniać wiedzą. Dzięki dotacjom, które otrzymujemy od Mazowieckiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, od lat 5 właśnie takie prace się toczą. Państwo możecie podziwiać, z ostatnich lat są wykonane prace przy elewacji kościoła kompleksowe. Została elewacja oczyszczona z różnych naleciałości chemicznych, które no tutaj nasz rejon niestety posiada. Teraz aktualnie oczekujemy na ten sezon prac, które też zostały przez konserwatora zabytków zatwierdzone. Będziemy pracować już we wnętrzu. I poprzedni sezon to było przywrócenie świetności, barokowy ołtarz z wieku XVII został wyzłocony, przywrócony do dawnej świetności. I generalnie teraz koncentrujemy się na pracach wewnętrznych.
Tutaj przed chwilą rozmawialiśmy, że udało się ustalić, że kościół pochodzi z około 1210 roku, czyli tak na dobrą sprawę to bardzo stary i w bardzo dobrym stanie zachowany obiekt.
Słusznie, ja troszkę omijałem celowo tutaj, <laughs> pani dopytuje pięknie, dlatego że no nie są też ukończone prace, więc no na razie mówimy tak w cudzysłowiu jakby, ale rzeczywiście były prowadzone prace polegające na datowaniu tej świątyni we współpracy z Uniwersytetem Łódzkim i po mojej lewej ręce widać taką plamę zasłoniętą plandeką. To jest właśnie miejsce, które zostało poddane badaniom. Tutaj znaleziono też portal dawny, od strony południowej stoimy, wejściowy do kościoła i on został właśnie wydatowany na 1210 rok.
Nie są jeszcze jakby dokończone te prace. Jak widzicie Państwo, czekamy na lepszą ciutek jeszcze pogodę, żeby dalej kontynuować. W tym roku też konserwator zabytków przyznał na to pracę. Będziemy eksponować ten portal właśnie w ścianie kościoła od strony południowej, czyli od strony Wisły, z której się znajdujemy. Ale rzeczywiście te badania architektoniczne, one pomagają właśnie wypełnić te luki historyczne tej świątyni.
A proszę księdza, powiedzmy, jak długo potrwają jeszcze prace, kiedy planujecie je skończyć i przede wszystkim jakie to są koszty, jakie środki otrzymaliście, jakie wsparcie, bo no, praca przy takich zabytkach to kosztowne zadanie.
Rzeczywiście, to są dzisiaj bardzo kosztowne prace, dlatego że są prace wymagające obecności specjalistów również, więc to wszystko no, niestety posiada swój koszt. My cieszymy się dobrą współpracą z konserwatorem zabytków, tyleż oddziałem w Płocku, co z wojewódzkim konserwatorem zabytków, również z panem profesorem Lewickim, który odwiedza to miejsce i czuwa też nad nim. Również z tego powodu, że jesteśmy jedyną taką świątynią romańską tutaj na tej części Mazowsza. Starszy od nas tylko jest Czerwińsk o 100 lat i trochę pozostałości romańskich w Płocku, które pozostają. Natomiast jako bryła budowla jesteśmy jedyną taką świątynią na tej części Mazowsza. Stąd też właśnie otrzymujemy takie wsparcie. No są to duże środki. No Państwo sobie wyobrażacie, że są prace specjalistyczne. W tym roku konserwator zabytków przyznał nam kwotę na kilka różnych projektów, na 3 różne projekty. Jeden jest to ten portal właśnie, o którym wspominałem. Drugi to jest przywrócenie odnalezionego ołtarza bocznego świątyni z obrazami. I trzeci to jest praca przy polichromiach w prezbiterium kościoła. Łączna kwota tych wszystkich prac to jest około 700 tysięcy złotych. I tak właśnie na przestrzeni 5 lat otrzymujemy takie wsparcie, z czego się no, bardzo cieszymy, bo to jest nie tylko sprawa no, kościoła, ale po prostu naszych pamiątek historycznych, naszej własnej tożsamości narodowej.
Przez wiele wieków towarzyszy ten kościół wiernym parafianom, mieszkańcom tej gminy. Jakieś takie najważniejsze wspomnienia, wydarzenia, jakie tutaj miały miejsce?
Ten kościół przeżył bardzo wiele wraz z ludźmi. No, wystarczy wspomnieć, no, jesteśmy przy Wiśle, więc no, nie ominęło tego kościoła i to, co się działo w czasach potopu szwedzkiego i XX rok już XX wieku, wojna, druga wojna światowa, ten kościół był ograbiony wielokrotnie przez najeźdźców i tych starszych, i tych ostatnich również, więc no, borykał się razem z mieszkańcami, no, przeżywał ciężkie chwile. Nawet do dzisiaj jesteśmy w trakcie takiego odkrywania jeszcze tej historii, tej najbardziej nam bliższej, z czasów wojny powojennej. Będziemy niedługo upamiętniać takich naszych bohaterów miejscowych tutaj. Nad tym właśnie teraz pracujemy wraz z IPN-em, nad takim upamiętnieniem ludzi, którzy tutaj swoje życie dla dobra tego narodu pozostawili. Ale rzeczywiście burzliwa bardzo historia, trudno by ją opowiedzieć w kilku zdaniach. Niemniej jednak on jest znakiem trwałości tego wszystkiego, że nasz duch, nasza wola W połączeniu, pięknie to ujmuje hasło Bóg, honor, ojczyzna, przetrwało wszystkie te zawieruchy.
Prócz tych trudnych chwil były też piękne momenty. Zapewne działo się tutaj bardzo dużo podniosłych, wspaniałych chwil. Kolejne już przed nami, bo skoro przywracacie piękno i dawne piękno przede wszystkim temu kościołowi, to za chwilę będzie tutaj też wyjątkowo i chyba myślę, że możemy zaprosić wszystkich, którzy będą odwiedzali tę część gminy, ewentualnie Mazowsze, do tego, żeby chociaż na chwilę tutaj właśnie zajrzeli.
Serdecznie zapraszamy. To jest urokliwe miejsce, co Państwo sami tutaj możecie stwierdzić. My właśnie na 25 czerwca, najbliższa data, zapraszamy serdecznie na piknik rodzinno-historyczny przy okazji odsłonięcia właśnie takiej tablicy pamiątkowej wraz z gminą, z IPN-em, parafia, grupy rekonstrukcyjne również będą obecne, które też nam towarzyszą i pomagają. Zapraszamy na taki piknik właśnie 25 czerwca.